Siema, jestem jumpaPL. Tutaj mam mój kumpel CM Monster, Kuba.
Elo.
No, witam was w kolejnym odcinku.
Hej, dobra, nie mam rasistowskich żartów tutaj.
Właśnie.
Nie mogę kwiatków zniszczyć, nie, to są nawiedzone kwiatki.
Jak to nie możesz?
Dobra, ja sobie nie, sobie w lasku się osiedlę, bo takie zawsze są tam fajne domki powstają.
Tam są fajne laski. W lasku.
No, laski, ha, ha, ha.
Tak. Dobra, czekaj.
Taki ładny to jest lasek. Dużo lasek. Znaczy, dużo laski, no.
Mhm.
Murzyn.
Kto Murzyn?
Kali być głodny.
To zjedz świnia. Bacon.
To zjedz pasztet. Pasztet.
Ty pikasz tutaj.
No co? Pasztet za jebisty.
To wideo 18+.
O. No jest tam w niebo wzięty, bo to jest... W niebo wzięty, bo nawiedził mnie duch.
Creeper, tak?
Nie mam. Dobra, gówno jest.
Nawiedził cię duch Creepera i zostałeś w niebo wzięty.
Nie. Nie, duch creepery to są szatany przecież. Ale mam teraz speeda fajnego.
Czyli można powiedzieć, jesteś na speedach.
Nie. Ciągle po prostu miałem lagi, teraz tak fajnie wyszło.
Kurczę, ja mam lagi.
Właśnie, te wszystkie odcinki nagrywamy w jednym dniu. Aha, aha. A więc proszę nie się nie denerwować, że jeżeli jakaś będzie aktualizacja, to będzie odcinek wydany sprzed aktualizacji. Aha.
Właśnie, kiedy ma wyjść 1.6? Wiecie?
Nie wiem.
Nie wiem.
Skąd mam wiedzieć? Pewnie długo już.
Tym jeszcze nie mówię.
A fajnie, bo będą tłoki.
Nie, nie, tłoki chyba nie będzie w 1.7.
Będą.
Hmm?
Jakie to?
No tłoki, piston mod.
No tłoki te...
Ta?
Nie, nie wiem, chyba nie, chyba w 1.6 go jeszcze nie będzie.
No. Jak to nie?
Nie, ma być mapa dodana.
No, też może być.
Będziemy takiego fajnego kartografera już budowanego. Nie, nie kartografer, takiej mapy po prostu.
Po prostu taką minimapę. Nie wiem, to będzie minimapa czy mapa?
Taka minimapa.
Czy kiedy ma wejść?
Minimapa. Minimapa.
Pełna wersja Minecrafta kiedy ma wyjść? W październiku?
Nie wiem.
W listopadzie?
Tak?
No, 11 listopada ma pełna wersja, jakby co.
Już?
O.
11. No, trzeba...
To tak w sumie niedługo.
Fajnie będzie.
No, w sumie.
Chociaż wiesz... Ale jak będzie pełna wersja, to żeby były takie też update'y. Żeby coś nowego.
No fajnie.
No. Żeby coś nowego wrzucali. O.
Jeżeli nie, to będzie już się robiło nudne po prostu szybko.
Mojang.
Wiecie? Czyli tu nie będą wrzucać update'ów.
Ja teraz zdzieram papę z mojego dachu.
Nie, noc.
Ups, gdzie się dokopałem.
Co, już noc? Jeszcze muszę dach zrobić.
Tak. Gdzie to jest? Gdzie jest słońce? Serio noc.
Ale lagi.
No.
Muszę się obmurować. Właśnie, no. Drzwi. O, właśnie po co mi drzwi? Aha, ukryłem się. Głęboko pod ziemią. Teraz idę w dół, na chama. Na Chucka Norrisa idę w dół. Dobra, zmieniłem sobie odległość. Strasznie mam te lagi. Muszę rozdzielczość coś zmienić. Nie wiem, wideo.
Co to?
Short.
Mhm.
Off.
No to można żelaznym kilofem wydobyć, nie?
No złoto tak.
A co?
Wszystko żelaznym. Wiesz, lepiej nie próbuj diamentów złotym. Ja raz spróbowałem i straciłem diament. No.
A ja niestety żelaznego kilofa nie mam.
A ja mam żelazo.
To spoko. To świetnie.
Okej.
A ja idę do kopalni zaraz.
A ja mam dużo drewna i teraz ja sobie kopię kabla.
Mhm.
Jeżeli słyszeliście taką muzyczkę, to moja mama otworzyła drzwi. <laughs>
Okej.
Nic nie słyszeliśmy.
A to dobrze. Taki disco polo jakieś leci.
A ty masz mamę?
Mhm.
Czy ty masz dom, dziecko?
Nie odpowiadaj na tego tekst.
Wiem.
Coś
Nie, to taki nauczyciel.
O, chyba ktoś chory będzie.
No ja jestem trochę.
Ryba, czy tam świnska.
A, jest dzień przecież.
Nie jest dzień, jest noc.
Nie, tam to sam.
No tak, to idź na zabawę z creeperami.
Jak się bawicie, ja wszystkie.
Właśnie! Zrobię sobie teraz pierwszy wypad nocny. No, jakby co, to was sobie tam przyjdzie kiedy zginę.
A ja sobie uwędzę bacon. Zrobię sobie bacon.
Moja pierwsza, moja druga kopalnia.
Upiekę.
Nie mam tutaj żadnych cave systemów, nie mam.
Ach, ale pysznie wygląda to mięsko.
Ja poproszę frytki do tego, nie?
No.
Był. A właśnie, żeby kiedy będziemy robili rollercoastera, to co?
A, to Kuba jeszcze długo, ohoho, Kubo.
Bo trzeba
Będziemy go robili. A pani gdyby tam dali konie jakieś takie.
Tak, będziemy wykorzystywali konie.
No, będziemy jeździć na koniach.
Za co ktoś by dał dwa żelaza? Bo mi jest potrzebne pilnie.
Nie wiem.
Ja bym dał za diament.
Aha.
Nie wiem, to ja ci mogę dać dwa żelaza za bacon.
Nie bacon, tylko bacon.
Dobra, za trochę węgla.
Nie, właśnie bacon.
Za trochę węgla.
A ja nic nie mam. <laughs> To może chcesz 10
Dobra, za pająka mogę. Nie, za sznurek.
10 Dobra.
Dobra.
To sznurek akurat mam.
Ojej.
Nie, nie za sznurek, nie za sznurek, tylko za ten...
A wiesz, ja ci mogę dać za trochę drewna, nie?
Za trochę węgla.
Jak chcesz.
Mam 6 drewna, to 6 drewna i dwa sznurki od pająka.
Ja zombie
Okej, dobra. Tylko że jest pewien problem, bo ja nie mam żelaza. Ale mogę ci dać.
O, piesek, o, psy, dwa psy widzę.
Gdzie? Czekaj, to zostaw jednego dla mnie. A, bo dobra, sobie weź. Mi tam.
Ej, tam gości.
A ja mam kości.
Bo wszystko
A masz chociaż tego, wiesz.
Jak chcesz, to mam w skrzyni kości.
na te to...
To możesz sobie wziąć.
A ja mam też kości.
Zaraz rozbiję tego szkieleta, to pewnie może coś mi da. O,
Ale...
O.
że mi da.
Aha, też mam fajny pomysł. Wezmę sikierę.
Motykę.
Nie, łopatę i sikierę i idę na pająki.
Ja bym ci polecał, żebyś wziął miecz zamiast tej siekiery.
O, mam psa.
A siekiera jest lepsza.
Nie jest lepsze.
Siekiera jest cool. Tak, zabiłem pająka.
Ty. To kto się zamieni za te żelazo?
Ile zombie się tam potoczyło.
Shit.
Ja nie mam horyzonty nowe, tak? Ja muszę sobie schody postawić teraz.
Mam bardzo dużo takie fajną, taki pustynia śnieżna. Śnieżna pustynia.
Ej, co?
Idę do punktu zero.
Co świnia robi mi w chacie?
A ja mam krowę i owce.
Patrz, ile ja mam niebezpieczeństw.
Ale mam bacon.
Jeszcze zabić ich nie mogę, o jest, nie.
Ja mam węgiel.
Nie.
Zapomniałem wziąć kilof.
O, ile... Boże.
Nie mogę go wydobyć.
To jak chcesz, to chodź tu. Ten, dobijamy targu.
No idę, idę.
Ale dużo świń.
No jestem za tobą, czekaj. Jumpa. To masz trzy sznurki.
Czekaj, czekaj.
Oła!
Masz, ci dałem.
Morze tutaj mam.
Ile chcesz żelaza?
A, za dwa żelazo, to wystarczy.
Ej, chodźcie, ja tutaj mam morze po prostu.
Dzięki.
Spok.
Uczciwa wymiana.
Oczywiście. Jeszcze może założę sklep. O.
O, widzę was. Chyba.
Nie, to nie my. Idź dalej.
A nie, to wszędzie ma niebezpieczeństwo. Game over.
Oj.
To. No to komentujcie, subskrybujcie. To cześć, do następnego odcinka.
To zwykle.
Dobra.